Ujemne reakcje po raz drugi. W stropach podpartych na murach bardzo często wychodzą nam ujemne reakcje, najczęściej oczywiście w narożnikach. I tematowi temu poświęcony był pewien już film przygotowany wcześniej, strop na ścianach murowych ABC Płyta. W tym filmie pokazano rozwiązanie, no powiedzmy sobie papieskie. Przyjęto cechy nieliniowe w tych podporach, rozwiązano liniowo, wyznaczono obciążenia wywołujące największe reakcję ujemną. Dla tych obciążeń powtórzono obliczenia nieliniowe, no i doprowadzono do zmiarowania. Nie zrobiono ugięć w stanie zarysowanym, no bo to już wymagało bardzo wielkiej ekwilibrystyki, żeby to zrobić, i dlatego też w tym materiale chciałem pokazać postępowanie uproszczone, a jednocześnie chyba zapewniające wystarczającą dokładność do rozwiązań inżynierskich. Na czym ono polega? Mam tutaj takie przykładowe zadanie, w którym mamy podparcie na silkach. No, typowe prostokątne pola i jest jedna charakterystyczna cecha, mianowicie przegroda w korytarzu. Mamy tutaj następujące obciążenia. Typowe, ciężar własny, obciążenia stałe i następnie obciążenia zmienne polowo. Jeżeli przejdziemy do wyników i wybierzemy sobie obwiednie minimum i pokażemy reakcję, to proszę Państwa usuńmy sobie przyciskiem P ikony podpór. No i widzimy wtedy, że mamy taką sytuację, że tutaj poza tymi miejscami na narożnikach również ta przegroda ma ujemne reakcje, czyli jest odrywana. Zakładamy, że nie ma innych konstrukcyjnych warunków, które by przytrzymywały te ujemne reakcje, dlatego też powinniśmy je w jakiś sposób uwzględnić. Jak to zrobimy? Przejdźmy na podwójny układ monitorów i ostatnie zadanie, wyniki, nasze reakcje, obwiednia minimum, reakcje, OK. I teraz, proszę Państwa, weźmy sobie drugie zadanie, w którym dokonano pewnych modyfikacji.
Mianowicie w tych miejscach, gdzie nam wychodzą ujemne reakcje, po prostu usunięto podpory. Czyli jak widzą Państwo, narożniki i ta przegroda. No i teraz popatrzmy, jakie otrzymujemy wyniki w wymiarowaniu. Tu mamy ten model z pełnymi, ze wszystkimi podporami. Włączmy sobie z powrotem nasze podpory klawiszem P. Natomiast tutaj mamy również wyniki. No i możemy sobie to obejrzeć. Proszę Państwa, tak to wygląda, jeżeli takie są różnice pomiędzy modelem ze wszystkimi podporami, a tym, z których niektóre podpory zostały usunięte. Jeżeli chodzi o liczbę wkładek, to ona się właściwie nie zmienia, mamy to samo. Jeżeli teraz przejdziemy tutaj na drugi kierunek, no tutaj jest sprawa dozbrojenia tego na rysy. No a jeszcze popatrzmy sobie na górę. Mamy taką sytuację. Ciekawostka jest taka, że w tym modelu mamy jeszcze zbrojenie w tym kierunku na górze. Tutaj tego nie mamy, no bo tu jednak usunięcie tych podpór z narożników złagodziło skręcanie w tym miejscu. No i popatrzmy sobie jeszcze na rysy w jednym i w drugim przypadku, no i na górze i na dole. Teraz, proszę Państwa, dla tych zadań zostały przeprowadzone obliczenia ugięć w stanie zarysowanym, no bo to jest w końcu najistotniejsza sprawa. No i tutaj mam wyniki. Zaraz to Państwu pokażę. Tylko to było zadanie A z dodatkiem U. I mamy tutaj te wyniki. Natomiast tutaj będziemy mieli zadanie B z dodatkiem U. No i wyniki. No i proszę Państwa, popatrzcie, co tu się stało. Po pierwsze, wyniki w stanie zarysowanym no, są podobne, chociaż oczywiście w przypadku usunięcia tych podpór są większe, no i tego żeśmy się tutaj spodziewali. Natomiast wynik ten został osiągnięty na bardzo prostym zabiegu, bez angażowania obliczeń iteracyjnych, tylko wyłącznie polegający na zmodyfikowaniu układu podporowego na podstawie rozwiązania pierwszego, w którym wyznaczyliśmy sobie miejsca występowania ujemnych reakcji.